Milena, ile goli dzisiaj wpuścisz do bramki?
Zero, zero, na zero z tyłu idziemy dzisiaj.
Gabi, y, dzisiaj ile sytuacji sam na sam wygrasz?
Wszystkie.
Martynka, ile goli dzisiaj strzelisz?
W każdym cztery.
Każdym.
Marta, ile goli dzisiaj strzelisz?
Wszystkie.
Ile błędów popełnisz, po których będzie gol?
Zero. Już dzisiaj był, wystarczy.
Tak?
Ola, to się nagrywa?
No.
Ola, ile bramek dzisiaj strzelisz?
trzydzieści osiem i pół.
Ile? Ola, Ola, ile bramek dzisiaj strzelisz?
Wszystkie.
Już była taka odpowiedź. Ile bramek dzisiaj strzelisz?
Mam numer osiem na koszulce, osiem goli. Przepraszam, bo mnie pani trener woła.
Pani trener poucza nas, jak grać na hali.